Wszystkie dzieci nasze są. Borys Woj.
Sporo osób ma zagadkę, dlaczego trzy boksy dla dzieci, dlaczego trzy prezenty. Mamy gości przez cały weekend, mówiłam w piątek i właśnie jest mój najmłodszy chrześniak. A gdzieś tam w tle babi się przewinęła, czyli mamusia. Dzisiaj to już tylko odpoczynek na tarasie i tak sobie patrzę, a nasza cytrynka taki kwiat ma. Ciekawa jestem, co z tego będzie, ale bardzo lubię tutaj nasz ten zakątek różności. Wiem, że taki trochę miszmasz, ale mi się to podoba. Patrzcie, to jest oliwka. I chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że ruszy taki projekt Farma X, gdzie można będzie się spotkać między innymi z moim mężem na różnych gospodarstwach w Polsce, w różnych województwach. No i Grzesiek mnie namawia: Ania, może byś na jedno gospodarstwo też pojechała. I chyba pojadę. Jeszcze nie wiem gdzie dokładnie, ale jeżeli chcielibyście się z nami tam spotkać, pogadać, wymienić doświadczenia rolnicze, to bardziej z Grześkiem, a ze mną pogadać sobie o życiu, o dzieciach, o gotowaniu, o wszystkim i o niczym, to Was serdecznie zapraszam. Zaraz Wam tutaj wrzucę taki jakby trochę instruktażowy filmik, jak się do tego zapisać. Zapisać się może każdy, kto przede wszystkim jest związany z gospodarstwem.
Fajne były te spotkanka, jak do mnie na gospodarstwo przyjeżdżaliście. Koncepcja troszeczkę się zmienia. Rusza Farma X. Jedziemy do gospodarstw na terenie całej Polski i będziemy sprawdzać u rolników, jak wypadły nasze produkty Bakterix. Zweryfikujemy to oczywiście na wielu roślinach, i rzepak, i pszenica, i buraki, i soja, i ziemniaki, i warzywa. Także pełen zestawik dostępny. Zostawiam Wam link, macie okazję się zapisać. Ilość miejsc jest ograniczona. Oczywiście na wszystkich będę też osobiście, także zapraszam serdecznie. Z takich atrakcji mobilne laboratorium to nieczęsto się zdarza, żeby na żywo, już nie z katalogu, ale na żywo zobaczyć, jak te produkty działają. Więc zapraszam, zapisujcie się i do zobaczenia.
A te moje graty to jeszcze będzie okazja zobaczyć. Teraz chciałbym no też okazać tą wdzięczność dla osób, które
Kłady?
Nakłady nie, ale możemy na Biedronki pójść.
Dobra.
Gdzie wyjdziecie?
Na mszycę.
Na Biedronki, na mszyce, w buraki. Liwia już widzę, kalosze ma.
No idziemy zobaczyć, bo zbieramy biedronki z buraków.
Zbierają biedronki.
Ja jestem zbierać biedronek.
Dużo jest tam biedronek?
No dużo.
A co robią biedronki w tych burakach?
Jedzą.
Mszyce z buraków.
Mhm.
To po co je zbierać?
To może je tam lepiej zostawić, one się tam najedzą i uratują buraki.
Zostawmy je. Dobra, dwie weźmiemy.
3, 4.
Ale cisza, spokój, aż tak mi dziwnie, wszyscy wyjechali i tak pusto się zrobiło i smutno, nie lubię tego momentu. Chciałam Was zaprosić na nowy odcinek na YouTubie, tym razem Q&A. Odpowiadam na pytania, które mogliście mi ostatnio zadawać pod zdjęciem. Starałam się wybierać takie pytania, których jeszcze nie było, takie, co zwróciły jakąś szczególną moją uwagę, więc zapraszam.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.